Dobra, lecimy z naszymi gamingówkami i projekt, na który ja dosyć mocno obserwuję. To, że nie mam go w obserwowanych, to nie znaczy, że nie obserwuję. Mam kilka takich projektów, na które w pamięci zapisanych i które uważam, że mogą wprowadzić Web3 Gaming w nową fazę, pokazać, że rzeczywiście te gry są dosyć ciekawe. No i Cradles, tutaj już była wcześniej pre-alpha, w którą mogli wszyscy pograć. Ja w ogóle sobie jakoś zapomniałem wpisać do kalendarza, żeby przetestować ten projekt, bo wiedziałem, że jest ta pre-alpha. Zresztą no teraz w tym Q1 sporo projektów ogłasza właśnie tą fazę pre-alpha. No i tutaj mamy tego MMORPG w wydaniu prehistorycznym, czyli w świecie, gdzie żyły dinozaury. Dosyć to fajne, bo to też MMORPG powiązany troszeczkę ze strategią. Natomiast tutaj ogłaszają, że od marca będziemy mieli możliwość zapisania się do fazy beta. To potrwa do 10 marca. No i 15 marca możemy wejść do gry. Wszelkie informacje macie tutaj u nich na stronie. Już tutaj stronę Wam dodaję. I dlaczego warto spojrzeć na to uwagę? Bo oni już w fazie alfa rozdali trochę nagród. Nie znalazłem, czy to były nagrody pieniężne, czy w postaci różnych itemów. Natomiast od razu informują, że w taki sam sposób mają zamiar podejść, jeżeli chodzi o zamkniętą betę. To właśnie będzie tylko dla tych wybranych osób na Discordzie, które zapiszą się do slotów. I w mojej opinii warto po prostu polować na te testy. Testy są często związane, czy to jest zamknięta alfa, czy otwarta alfa, czy otwarta beta, czy zamknięta beta, że musicie się przyzwyczaić, że to niekoniecznie musi tak działać, jakbyście chcieli. Zamknięta beta potrwa 2 tygodnie, czyli do 30 marca, od 15 do 30. No i w tym czasie będziecie mogli po prostu zaprzyjaźnić się z grą. Pamiętajcie, że im wcześniej wejdziecie do gry, im wcześniej zobaczycie, jak to wszystko wygląda, z czym to się je, tym potem będzie już w trakcie użytkowania dużo, dużo łatwiej. Kolejny projekt, który tutaj ogłasza darmową pre-alfę, to jest Champions Ascension. O ile dobrze pamiętam, to chyba nawet na GameSwifcie tutaj był ten projekt. I rozpoczyna się, w zasadzie wczoraj się rozpoczął, macie tutaj daty i dzisiaj będzie zakończenie. Oczywiście to jest z czasu pacyficznego, więc musicie sobie przestawić te godziny. No i od razu macie link do ściągnięcia tej gry.
Więc również warto sobie potestować, warto się pobawić tutaj w tym projekcie. Jeżeli chodzi o Champions Ascension. Wydaje mi się, że gra też, jak obserwowałem, jak wygląda gameplay, no to dosyć fajnie. Na ten moment nie musicie podłączać się żadnym portfelem. O, i to jest jedna z ważniejszych rzeczy, bo ja strasznie nie lubię, jak wchodzę w nowe projekty, w nowe gry. Jeszcze niczego nie wiem o tych projektach, a już mi na starcie wyskakuje, kurde stary, łącz się portfelem. Mało tego, ten portfel od razu jakby wyskakuje zapytanie, czy nie chcę się połączyć. Często mnie odrzuca od takich projektów z uwagi, że nie wiem, co się dzieje, a na siłę chcą mnie łączyć, więc w tym wypadku wydaje mi się, że wszelkie projekty powinny iść w tym kierunku, żeby dać najpierw osobom możliwość przetestowania za darmo, bo często wejście do gry wynika z posiadania jakiegoś NFT-ka, jakiegoś dodatkowego itema, który już na starcie kosztuje, nie wiem, 100-200 dolarów. No to to jest bariera, chyba że sama gra wie, że powiedzmy więcej nie wpuści osób na takie pre-alpha. Natomiast jeżeli gra już jest w normalnym użytkowaniu, no to prowadzenie poprzez ograniczanie do NFT-ków, no to w mojej opinii jest duży, duży błąd. Kobieca piłka nożna jest bardzo ekscytującą grą, ale tylko podczas deszczu. No być może. Nie oglądam za bardzo kobiecej piłki nożnej. Natomiast tutaj zachęcam, ja tutaj zakładam sobie, że troszeczkę przesiedzę w weekend, żeby uporać się z sandboxem. Ostatnio przez dwa weekendy nie miałem kiedy. Z uwagi, że macie te 200 QUESTów, jeżeli chodzi o tutaj lutowy festiwal, no i te 200 QUESTów trzeba wykonać. Jeżeli się nie wykona, no to przejdzie wam nagroda w wysokości 1 miliona sandów, więc ile byśmy tego nie dostali, ile byśmy gdzieś tam nie wykonywali, no to w mojej opinii warto tutaj się postarać, bo jeszcze są dodatkowo mystery boxy, w których też możecie różne ciekawe nagrody wyciągnąć, więc warto podejść tutaj, jeżeli chodzi o Sandboxa. Macie też ten film, gdzie pokazywałem odnośnie wszelkich tych questów i wszelkich eventów, w których można wziąć udział, w których w zasadzie należy wziąć udział, także Marianu i Tajlano, z Sandboxem masz problem z instalacją? Bo ja również to samo przechodziłem. I powiem szczerze, nie miałem pomysłu, co tam się popsuło. I w pewnym momencie codziennie próbowałem i któregoś dnia mi po prostu od tak przeszło. Także no zobaczymy. Ja zachęcam. Natomiast też dużo ważne jest, jeżeli chodzi o Legends of Elysium, można powiedzieć, że to jest ich tydzień z uwagi na to, że tworzą teraz też odrębną kolekcję tutaj dla Polygona, 200 kopii, także można na to spojrzeć, zobaczyć, z czym to się będzie wiązało. Pewnie w niedługim czasie zostaniemy poinformowani. No i kolejna ważna rzecz, to macie Pulsa 20 tysięcy tutaj w nagrodach, więc ja polecam, ponieważ wiem, że wszyscy lubią bawić się w Crew 3, więc tutaj zachęcam do zarejestrowania się z mojego linku, także nie bójcie żaby. Ostatnio Wam pokazywałem taki super gamingowy, można powiedzieć, Crew 3. To teraz macie od Pulsa 20 kafli piechotą nie chodzi, oczywiście to jest cała pula. Natomiast no warto, te zadania są dosyć proste po lajkowaniu, wiążące się tutaj z Pulsem. Także ta kampania ruszyła, no i get set go, jak to mówią. Ok, jak już wiecie, mamy partnerstwo z Alaska Gold Rush. No i z tego tytułu dostaliśmy WL-ki na Free Mint. A zabawa cała trwa do 26 lutego. Możecie wygrać w zasadzie w puli mamy 20 takich WL-ek na Free Mint. Free Mint odbędzie się na Magic Eden i również pozostawiam Wam tutaj tweet u mnie. Także zadania są banalnie proste. W mojej opinii gra naprawdę, już zresztą omawialiśmy ją w piątek tak pokrótce. Więcej możecie też spojrzeć na kanale Muadiba, bo tam odbyła się AMA z Alaską Gold Rush. Także w mojej opinii projekt dosyć ciekawy. No i będziemy obserwować, jak to się będzie tutaj rozwijać. Będziemy mieli kontakt z teamem, będziemy sprawdzać, czy pracują i w jakim kierunku to idzie. A z ciekawostek takich odnośnie Web3, odnośnie technologii NFT, no to macie poinformowane tutaj na Twitterze Overworld, że ogłoszono nawiązanie partnerstwa z platformą Spotify. Efektem tej współpracy jest pojawienie się w serwisie streamingowym specjalnej playlisty. Listy odtwarzania mogą korzystać użytkownicy korzystający z walletów Web3, którzy są posiadaczami niewymiennych tokenów NFT z kolekcji Crips. Także powoli tutaj Spotify Będzie celować również w NFT-ki. Tutaj na razie do dyspozycji jest dla osób z USA, Wielkiej Brytanii, Niemiec, Australii oraz Nowej Zelandii. Także zobaczymy, w jakim to kierunku pójdzie i jak dalej Spotify i rynek muzyczny cały będzie tutaj wykorzystywał NFT-ki no w jaki sposób będą korzystać i jakie utility znajdą. No i kolejna ciekawa rzecz, którą tutaj wyłuskałem, BNB Greenfield, czyli nowy blockchain. Tutaj BNB Chain ogłosiło opracowanie nowej infrastruktury o nazwie BNB Greenfield. Nowy fragment ekosystemu umożliwi użytkownikom i dAppsom możliwość przechowywania i zarządzania ich danymi za pomocą kluczy osobistych i prywatnego dostępu. Ja tu szczegółów nie będę czytać, wcześniej sobie poczytałem, nie chcę Was tutaj zanudzać. Natomiast główne cechy to elastyczność przechowywania, konfiguracja danych i natywny ekosystem smart kontraktów. No i macie informację, jakie będą potencjalne przypadki użycia tego nowego tutaj łańcucha. On pozwoli na stworzenie nowej fali zdecentralizowanych aplikacji. I poniżej macie przykłady, czyli całych hostingów stron internetowych, przechowywanie w chmurze, przechowywanie danych w blockchainie, tworzenie zdecentralizowanych mediów społecznościowych, no i rozwój rynku danych osobowych. Tutaj pamiętajcie, że jest mariaż no, Binance'a z Twitterem, więc jeżeli mamy o zdecentralizowane media społecznościowe, to kto wie, bo tutaj też było nawiązanie do tego, że Twitter będzie chciał być powiązany z blockchainem, więc kto wie, czy tutaj właśnie otworzenie tego BNB Greenfield nie będzie szło w tym kierunku. A po drugie, nie będą musieli korzystać z obcej infrastruktury, na przykład na przechowywanie danych na blockchainie, tak jak Instagram z Arweave. Oni będą mogli to po prostu u siebie wszystko trzymać. Także w tym wypadku, no to jest dosyć ciekawe, także zachęcam do pogrzebania i poczytania tutaj tego artykułu. Ok, jeżeli chodzi o dzisiejszy piątkowy dzień, to zapraszam jeszcze na godzinę 22. Natomiast pamiętajcie, zachęcam do ustawienia składów Sorare. Już teraz macie czas bodajże chyba do godziny 16. Natomiast lepiej już teraz i warto już teraz sobie przejrzeć, Tutaj predykcje co do składów. No i przypominam o Ultimate Champions, to samo. Póki jest wcześnie rano, ustawcie składy, potem porównajcie z tym, kogo zapowiadają, anonsują do składów. Przypominam, że w ten weekend rusza Liga MLS, więc ja jestem bardzo zadowolony i NBA, i MLS, także dużo szczęścia naraz. Ja zapraszam na godzinę 22, zapraszam na godzinę 22, gdzie popatrzymy sobie na jakieś gry. Może Maciej wstąpi i pokaże ten super projekt na Arbitrum, który wyczesali z Robertem, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przypominam, 22, za chwilę po zakończeniu tego live'a właśnie zostaniecie przeniesieni i wtedy można sobie kliknąć i dać przypomnienie, także zachęcam gorąco. Pamiętajcie o zostawieniu kciuków, bo inaczej kciukowi oprawcy wam je utną. O zostawienie komentarza hashtag RCE Games. No i na sam koniec, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji kanału.